Cześć, mamy już dwudziestą trzecią, yy, końcówkę dwudziestego trzeciego sierpnia, już słońce rozeszło się z, z, z księżycem w, w zerowym, w pierwszym stopniu, ojeju, w pierwszym stopniu y, y, Panny. Y, I już słońce jest w Pannie, czyli już mamy ziemską energię. I odpowiadam w tej chwili na komentarz Małgorzatak osiemdziesiąt osiem. Ona zapytała tak, no ta troska mnie <laughs> ujęła. Mam nadzieję, że nikt, cytuję, mam nadzieję, że nikt z twojej rodziny nie zrobi ci krzywdy. <laughs> No pewnie, że nie. No pewnie, że nie. Jestem najsilniejszym elementem w tej rodzinie, najbardziej twórczym, najbardziej kreatywnym. Co sobie wymyślę, to zrobię i oni dobrze o tym wiedzą. Być może mnie nie lubią za to. Okej. I też yy, dzieci. Yy, ja też mam takie przeczucie, że to, co ja nagrywam od wielu lat, moje dzieci nie rozumieją tego. No bo one są jednak w korpo, yy, po, stu, po studiach, yy, troszkę inny mają pogląd na życie i ja nie mogę od nich wymagać. Nie możesz wymagać od ludzi w okolicy trzydziestu lat yy, wiedzy, wglądu kogoś w moim wieku. No nie możesz. Mają prawo do swojego życia, niech se tam rodzą te dzieci. Natomiast jeśli chodzi o tą rodzinę, czyli brata i mamę, no to <laughs> mama nie może mi <laughs> zrobić krzywdy, bo po pierwsze ma dziewięćdziesiąt dwa lata już, braciszek również. Się oboje mnie boją po prostu. Oni tam sobie mogą swoje sprawy. Ja rozumiem, ja też to rozumiem. Jeżeli gość ma kilkaset tysięcy długu, no to jeśli mama żyje, to ona zrobi akt notarialny, przepisze te dwie działki na niego i on je sprzeda i pozbędzie się długów. Ja to rozumiem. To jest dla mnie absolutnie zrozumiałe. Ja wręcz nie potrzebuję tej działki, dobra. Niech on se tam, nawet byłem w stanie im to oddać. Ale jednak mam dzieci, którym coś się należy. Yy, I to, że ktoś w swoim życiu robił głupie rzeczy, głupie, yy, błędy, no błędy, pakował się w długi, no to ja nie mogę brać za niego odpowiedzialność i obarczać tym, yy, tą odpowiedzialnością moich dzieci, którym się po mnie coś należy. To o to chodzi. To jest czysto etyczny. Ja o etyce mówię od dziesięciu lat lekko, bo cała technologia Keshe jest o etyce. Tego mi nie wolno zrobić. Ktoś chciał popełnić błędy, zrobił głupio, pakował się w długi, jego sprawa. Ale to nie może pozbawić moich dzieci i wnuków yy, majątku jakiegoś tam całkiem niezłego. <laughs> Skurwysyny, jacy to są dranie. Mówię o matce i o yy, <laughs> bracie. Yy, yy, nie mogę własną głupotą, spolegliwością wobec mamy, która no była taka, jaka była, więc ja wobec niej nie mam żadnych yy, iluzji, iluzji. Yy, nie mogę moich dzieci pozbawić yy, no, jakiejś tam pomocy życiowej, no tam sprzedadzą, pom- <laughs> pomogą, yy, będzie to dla nich pomocą. Nie, to jest nieuczciwe. To jest nieuczciwe. Ale ja pociągnę ten temat. Dobra, żeby już się uwolnić od niego. Ze trzy lata temu mm, mama miała taki domek działkowy z ojcem. Ojciec o, zbudował w, tu niedaleko w Miedzeszynie, blisko Falenicy, dosłownie krok. O, tam pięć minut jazdy, czy, czy dziesięć. I, I ona dzwoni do mnie, no to było ze trzy lata temu. No tak, ze trzy. Wiesz, Wojtek, tutaj dach cieknie, trzeba papę położyć, Wojtek, yy, czyli twój brat młodszy, o duży facet, o Jezu, jaki on jest wielki. No coś akarek, no potężny, metr osiemdziesiąt parę, gigant, giganty. I on, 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 i, i żebyś ty przyjechał, bo masz blisko, yy, i też nie zadzwoniła dzień wcześniej, żebym się przygotował jakoś, tylko zadzwoniła tego dnia rano. Mówię, mam, dobra, mama, zbieram się, zbieram się, zbieram się i za chwilę będę. I żeśmy cały dzień y, robili ten, y, znaczy wiesz, ja mu pomagałem, nie?
Tam podawałem mu z dołu różne tam łapę, czy tam lepik, czy, czy, czy jakieś narzędzia i on to zrobił. No on jest generatorem, no czynownikiem. No ja jestem, nie jestem generatorem. No ale dobra, mamusia poprosiła i później y, była historia, że ona zaczęła go prowokować. Żeby wziął piłę, tam była piła elektryczna, żeby zaczął ciąć drzewa, ścinać gałęzie, no wariatka, no po prostu manifestujący generator. Ja mówię, mama, przecież on cały dzień siedział w upale, to był sierpień, na dachu, on jest ledwo żywy, cały czarny w tej lepiku, wyciera się z tego, a ty mu każesz drzewa obcinać i jeszcze drabinę brać, włazić, a jak on spadnie, połamie se nogi czy nogę, no to jak on... To czysta troska jest. Zobacz, obłęd matki, która po prostu miała dwóch facet, dwóch facetów, których chciała maksymalnie wykorzystać. Ja mówię, kobieto, no dobra, on jest już zmęczony, cały umazany lepikiem. Teraz mu każesz brać drabinę i ścinać jakieś gałęzie, jakieś drzewa. A jak on spadnie, to co będzie? Karetkę wezwiemy? No zastanów się, przecież on ma przedsiębiorstwo na głowie, ma długi. No obłęd. Manifestujący generatorzy, nie mówię, że wszyscy, bo niektórzy nie, są w obłędzie nadmiaru własnej energii. Nadmiaru własnej energii manifestacji. No ma tu dwóch synów, silnych facetów, dużych. I ona chce, żeby drzewa je wycięli i jeszcze dach naprawili, to naprawili dach, no to teraz drzewa wycinajcie. No Jezu, czysty obłęd. Hm. Czysty obłęd, ale trzeba, o czymś innym chciałem mówić. A, chciałem mówić o pracy z cieniem. To jest wszystko intencji. Jeżeli wyrażasz swoją intencję, że chcesz się uwolnić od pewnych przykrych spraw, z którymi nie dajesz sobie rady, to wszechświat pomaga ci, przesyłając ci odpowiednich ludzi. Ja miałem, miałem tak cholerne szczęście, że dwa lata temu w moim życiu pojawiły się dwie kobiety. Jedna, ja już nagrywałem o tym, cudowna, fantastyczna, bardzo Wręcz kopia mojej matki. No, identyczna, jak moja matka. I w sposobie zachowania, i w emocjonalności, i w wyglądzie fizycznym. A druga, bardziej taka troszkę na dystans. Nie, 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 nie. Ale bardzo twórcza, wnikliwa, też z czystym, z pustym centrum serca, czyli bardzo empatyczna, bardzo mi pomogła i miałem cholerne szczęście. Cholerne. No zajebiste. No zarobiłem sobie na nie. Oczywiście ani z jednej relacji, ani z drugiej nic nie wyszło. Może lepiej, wiesz, troszkę za stary jestem na takie sprawy. Ale cudowne szczęście, cudowne. Mieć dwa ekrany projekcyjne, jeden, który cię podpycha, prowadzi, strofuje. Też jest cieniem twojej matki na zasadzie właśnie strofowania, że agresywności to za dużo powiedziane, takiego dyrektywności, yy, yy, dyrektywności yy, i, i cały czas cię punktuje, punktuje. A zobacz na to, zobacz na to, zobacz na to. Ja pierdolę, szczęście. I drugą, w normalnej relacji, to takiej męsko-damskiej. Kopia mojej matki, identyko. Jakbym jej zdjęcie zrobił i zdjęcie mojej matki z czasów, jak była w wieku tej kobiety, identyko. Identyko. Szeroka twarz, czarne włosy, duże, piękne oczy, yy, lekka otyłość, lekka. No identyko. Objadanie się, identyko. No po prostu kopia, kopia w kopię. No takiego szczęścia mieć w życiu, yy, no jota w jotę. Hm. Jakbym zaprosił tą dziewczynę do mojej mamy, czy tam zawiózł ją, czy, czy tam dał się zawieźć, <laughs> to jestem pewien, że nie polubiłyby się, bo są po prostu identyczne. No wiadomo, różny wiek, tam pięćdziesiąt lat, różny wieku, coś takiego, ale identyczne. Identyczne.
A ta druga, bardzo intelektualna, bardzo silna, dyrektywna, yy, strofująca. Ja też się jej trochę bałem. Yy, no bałem się. Taka sprawa. No bałem się, bałem się. To też był pro, projektowanie, yy, jakie cholerne miałem szczęście, zobacz, jak wyrażasz intencję, że chcesz praca, pracować z cieniem, to wszechświat ci daje cudowne obrazy projekcyjne. Tu jest y, bardzo zmysłowy, bardzo y, taki identyczny z matką, a tu jest taki y, bardziej mentalny, bardziej nieobecny, y, ale cały czas jakoś obecny. W końcu mamy dwa lata kontakt. Yy, znaczy już, już nie mamy. <laughs> Już nie mamy. Yy, I zrobiło się miejsce. Ja podjąłem tę decyzję. Ona tam mi napisała, że, że nigdy nie będziemy razem. No to jeżeli tak piszesz i to dosłownie dwa dni minęły. No dobra, no przecież ja się staram o ciebie dwa lata. <laughs> W różne sposoby. Jeżeli piszesz, że nigdy nie będziemy razem, no to jest twoja sprawa, tak? I minęły dwa dni. <laughs> To jest inteligencja wszechświata. Minęły dwa dni i przyjechała do mnie w odwiedziny najpiękniejsza kobieta, którą kiedykolwiek widziałem. Po prostu czysty cud. To czym ja mam się przejmować? No czym? No pewnie nic z tego nie będzie, no wiadomo, może będzie, nie wiemy. To nie jest takie proste. W moim wieku. Czym ten materiał by miał być, bo już nie wiem. O, trzymajcie się. Życzę wam szczęścia. Żeby też wam się udało podążać ścieżką własnej prawdy, wolności do siebie, uwalniania się od przykrych uczuć, o których niewiele wiemy. Wiemy, skąd one się pojawiły, no ale musi, potrzebujemy je eksplorować, poznawać i nie uciekać od nich. A wiele ludzi ucieka od przykrych uczuć i robi sobie z życia piekło. Taka jest prawda.